Witamy w Zurychu, mieście, gdzie historia spotyka nowoczesną elegancję. Wyobraź sobie spacer po urokliwych, brukowanych uliczkach Niederdorf, gdzie każdy zakręt kryje swoją historię. Zachwyć się wspaniałymi wieżami Grossmünster oraz misternym zegarem Zytglogge, które świadczą o bogatym dziedzictwie Zurychu. Spacerując nad spokojnym jeziorem Zurych, poczuj delikatną bryzę i obserwuj rodziny cieszące się malowniczą promenadą. Łódki na wiosła suną po krystalicznie czystej wodzie, odbijając majestatyczne Alpy w oddali. To twoja ucieczka, zaledwie kilka minut od tętniącego życiem centrum miasta. Teraz pozwól sobie na odrobinę zakupowego relaksu na Bahnhofstrasse, najdroższej ulicy handlowej Europy. Luksusowe butiki kuszą najnowszą modą, a sklepy z zegarkami i czekoladą wabią zmysły. Gdy dzień dobiega końca, wyobraź sobie odpoczynek w wygodnym hotelowym apartamencie. Prawdziwy szwajcarski luksus i komfort, stworzony dla Twojego maksymalnego relaksu. Zarezerwuj swój pobyt już teraz na zurich hotels kropka com i
Odkryj najlepsze w Zurychu, magiczne miejsca i wyjątkowe chwile, które czekają na Twoją przygodę życia.